Dzisiaj sytuacja jest utrudniona, bo zaraz miało zacząć padać, ale już zaczęło padać, więc z tą zewnętrzną częścią, że tak powiem, nagrywania muszę się uwinąć szybko. Więc ostatnie 6 dni spędziłem za kierownicą tego oto Forda Kugi, Forda Kuga w wersji ST-Line X z silnikiem 1,5-litrowym EcoBoost. Jest to jednostka trzycylindrowa, co jest wyjątkowe i niespotykane. Mamy tutaj 150 koni mechanicznych, skrzynię manualną i napęd na przednie koła, ale może być automat, może być napęd na wszystkie koła. W dużym skrócie jest to solidny, dobrze wyciszony, naprawdę dobrze wyciszony, całkiem dynamiczny, oszczędny samochód, który ma kilka bardzo wygodnych patentów w porównaniu do konkurentów. Nie chciałem zrymować, ale tak wyszło. Są też minusy tego egzemplarza zwłaszcza, bo tutaj mamy skrzynię manualną. Ja nie przepadam za manualem, bo to dodaje roboty, której w życiu i tak mamy w nadmiarze i zawieszenie mogłoby być bardziej komfortowe. Te zawieszenie w tym egzemplarzu jest to zawieszenie sportowe. Zawieszenie sportowe pojawia się w wersji ST-Line, takie jak ta. Nie, to jest ST-Line Plus. ST-Line X to się nazywa, przepraszam. I właśnie w tych dwóch wersjach ST-Line, ST-Line X zawieszenie sportowe jest montowane, co jest minusem. Więc w teorii, jeżeli weźmiemy napęd z automatem i wyposażenie Titanium X albo Vignale, czyli bardziej komfortowe zawieszenie jest tam montowane, to możemy wtedy prawdopodobnie, bo nie jeździłem taką wersją, mieć jednego z najprzyjemniejszych SUV-ów na rynku, bo naprawdę nie ma ten Ford wielu wad. Dwie najpoważniejsze wady to jest właśnie sztywne zawieszenie, bo sportowe, i manual. No to jak już jestem przy tym, porozmawiajmy sobie o cenach tego samochodu. Stanę może tak od boku, pokażę linię tego auta. Więc ceny zaczynają się od 120 tysięcy złotych za odmianę 120 koni mechanicznych, też 1.5 3 cylindry z klimatyzacją manualną. Konfigurowanie wersji ST-Line dopasionej sobie odpuściłem, bo zawieszenie sportowe jest dla mnie nonsensem totalnym, więc wybrałem wyposażenie Titanium X, zostawiłem 150 koni mechanicznych w manualu i wersja na dopasie wychodzi za 155 tysięcy złotych. Za te pieniądze mamy m.in. 18-calowe felgi, mamy systemy antykolizyjne, wszystkie nowoczesne potrzebne, mamy podgrzewane fotele z przodu, z tyłu, mamy podgrzewaną szybę przednią, kierownicę, mamy dach panoramiczny. Jedyne, czego nie dorzuciłem, to LEDy adaptacyjne, bo to jest fajny bajer, ale czy taki konieczny? Chyba nie, ja bym sobie odpuścił. Jak to ma się do konkurentów te 155 tysięcy złotych w wersji dopasionej? Ano tak. Podobnie skonfigurowany Citroen C5 Aircross, tyle że z silnikiem 130 koni mechanicznych, za to już w automacie Wyszedł mi za 139 tysięcy złotych, czyli mamy 16 tysięcy złotych taniej, natomiast Citroen C5 jest krótszy od Forda Kugi. Skonfigurowałem też sobie Skodę Kodiaq, też 150 koni manual, tyle że 4 cylindry. Skoda Kodiaq w wersji Style jest już dostępna na 19-calowych felgach i wyszło mi ponad 160 tysięcy złotych, czyli drożej od Forda Kugi. Jest to samochód większy oczywiście, dłuższy, natomiast nie dodałem do tej ceny żadnych opcji typu dach panoramiczny i tak dalej, bowiem konfigurator Skody postanowił dzisiaj odmówić posłuszeństwa, więc 160 tysięcy złotych mamy jakby za wersję Style w podstawie, bez opcji, czyli cena ostateczna byłaby jeszcze wyższa. Wygląda więc na to, że jest to uczciwie skonfigurowana cena w porównaniu do tego, co oferują konkurenci. Opowiedzmy sobie jeszcze o wymiarach tego samochodu. Teraz może stanę sobie z tyłu. Raz, że wiatr mniej wieje od tej strony, dwa, że jeszcze od tyłu samochodu nie pokazywałem. Tak to wygląda. Więc jeżeli chodzi o długość, to mamy 4,63 metra długości. Jest to taki wymiar SUV-a trochę pomiędzy segmentami. No bo tak, Ford Kuga jest 23 cm dłuższy od Skody Karoq, ale 8,5 cm krótszy od Skody Kodiaq. Jest pomiędzy. Jest też 11 cm dłuższy od Citroena C5 Aircross, to jest jeden z moich ulubionych samochodów w tym segmencie. Jest też 13 cm dłuższy Ford Kuga od Volkswagena Tiguana i jest 9 cm krótszy od Volkswagena Tiguana Allspace. Zróbmy teraz w takim razie siadanie za samym sobą. Wszystkie te samochody, które teraz wymieniłem, mają sporo miejsca z tyłu. Zaraz zobaczę, czy mi się fotel nie odsunął, ale chyba mi się nie odsunął. Nie, przedni fotel jest ok, więc uwaga, siadam sam za sobą, za samym sobą, już widzę, że będzie nieźle, jest znakomicie. Nogi mi się tutaj mieszczą, że jak tak trzymam nogi, to nawet nie dotykam do fotela, więc jest w porządku. Przypominam, ja mam 1,91 m wzrostu, 104 kg na wadze, więc jeżeli ja się mieszczę, to wszyscy też się pewnie zmieszczą, z jakimiś tam drobnymi wyjątkami. Z tyłu, co tu jeszcze mamy? Mamy podgrzewane fotele, to jest pakiet, mamy złącze USB-C tutaj i mamy złącze USB-A. I z przodu też mamy złącze USB-C i USB-A, więc super, bo zależy od tego, jaki kto ma kabel, to zawsze ktoś się tutaj podepnie. Bo w niektórych samochodach montowane są tylko i wyłącznie już złącza USB-C, ale kable USB-C nie są tak popularne, jak się wydaje producentom samochodów, więc na przykład w Mercedesach znajdziemy tylko USB-C, w Volkswagenach, Skodach znajdziemy USB-C, zwłaszcza w tych nowszych, i to nie jest najwygodniejsze rozwiązanie w mojej opinii. Dobra, teraz bagażnik, tutaj jest elektrycznie otwierany. Jak widać, jeździł tutaj mój pies i jeszcze nie zdążyłem odkurzyć. Bagażnik subiektywnie rzecz biorąc jest dosyć duży, natomiast sposoby pomiaru pojemności tego bagażnika są różne, bo po pierwsze kanapa nam się tu odsuwa, tylko coś nie mogę jej odsunąć teraz.
Wow! Dobra, nie będę tego rozkładał. Tak naprawdę wcale nie chciałem tego robić. Kanapa podobno się przesuwa, ale nie chce mi się z tym walczyć trochę, szczerze mówiąc. Mniejsza o większość. Zależnie od tego, jak ustawimy tylną kanapę, mamy pojemność bagażnika od 419 do 645 litrów. Zależy, czy się mierzy do wysokości okien, czy też wyżej, bo te sposoby pomiarów tych bagażników są dziwne, nie zawsze mają styczność ze zdrowym rozsądkiem, więc te pojemności bagażników naprawdę producenci podają różnie. Dla porównania Skoda Karoq ma 520 litrów, Kodiaq ma 650 litrów, Tiguan ma 615 litrów, a Citroen C5 ma 580 litrów. Wszystkie te bagażniki wydają mi się podobne. Może Ford ma odrobinę mniejszy ten bagażnik, tak subiektywnie rzecz biorąc. Tak zauważalnie większe bagażniki to ma tylko Skoda Kodiaq i Volkswagen Tiguan Allspace. Tam faktycznie, jak pamiętam, te bagażniki po prostu były większe. Niemniej jednak bagażnik jest przyzwoity, zmieści mi się wózek, zmieści mi się owczarek niemiecki. Tu jeszcze mamy podłogę, pod podłogą mamy koło zapasowe i tu mamy taką fajną półkę, której może nie będę zakładał, ale fajne jest w niej to, że montujemy ją tutaj i montujemy ją tutaj i wraz z otwierającym się bagażnikiem ta półka się podnosi. Ja ją zdemontowałem, żeby psa przewieźć. Tak to wygląda. Bagażnik, reasumując, nie jest największy w suwach tej wielkości, ale jest bardzo przyzwoity. Ja bym nie narzekał. Jest ok. Spełnia moje wymagania. No to idę do wnętrza w takim razie. Dobrze, bo wieje jak cholera. Odpalam swój notatnik, bo pogadamy sobie teraz o wnętrzu, ale najpierw chciałbym chyba wyjść, zanim pogadam o wnętrzu, bo z takich patentów niespotykanych, o których mówiłem, to może nie jest aż tak niespotykane, ale tutaj, jak otwieram drzwi, wysuwa się taki odbojnik, że teraz jak będziemy chcieli w coś przywalić, w ścianę albo w inne drzwi, to lakier będzie zabezpieczony. Ten sam patent jest tutaj, że to się wysuwa, proszę. Jak się otwiera drzwi. I działa to elegancko. To może nie jest aż tak niespotykane, bo tego typu patent to widziałem już w Skodach między innymi, ale warto to odnotować, bo no jest to przyjemne rozwiązanie, żeby nie obić rantów drzwi z przodu i z tyłu. Druga rzecz, która rzuciła mi się na oczy, to jest poziom wykończenia, jakiego po Fordzie się nie spodziewałem. Ostatnio jeździłem Explorerem, tam troszkę gorsze to na mnie jakby wrażenie zrobiło. To jest samochód typowo amerykański, a tutaj wszędzie mamy miękkie materiały, przyjemne to jest dla oka, wszędzie jest mięciutko. Nic nie trzeszczy, jest to bardzo przyjemnie spasowane, ładne, taki tańszy plastik błyszczący lekko, to znajdziemy tylko tutaj i może tutaj. To już jest inny materiał, to jest inny materiał, to też jest fajny taki matowy, przyjemny materiał, więc naprawdę dobrą robotę tutaj ktoś zrobił, jeżeli chodzi o poczucie jakości w tym samochodzie po prostu. To, co mi się bardzo spodobało, nie wszyscy niestety o to dbają, na przykład w Skodzie pod tym względem jest dużo gorzej, w Hondach też jest dużo gorzej, chodzi mi o to.
Że tutaj mamy obite skórą, miękkie podparcie pod kolano, pod łydkę generalnie. No super. Ja się przesiadłem z Suzuki Swift do tego samochodu i sobie pomyślałem, Boże, jak tu wygodnie na prawą nogę jest w Suzuki. Tak nie było. Oczywiście to jest mniejszy samochód, ale rzadko się zdarzają takie udogodnienia w samochodach. Kolejna rzecz, mamy tutaj audio z napisem B&O. Tutaj jest też napisane B&O. Pod tym tajemniczym skrótem kryje się audio Bang & Olufsen i no nie będę puszczał tego, jak to gra, bo to nie ma sensu przez YouTube'a słuchać muzyki na dobrych głośnikach. Aha, teraz się nie da zmienić parametrów dźwięku, no nie da się, bo jest wyciszony, prawdopodobnie dlatego. Co ja chciałem powiedzieć? Chciałem powiedzieć, że basu tutaj jest tak dużo, że musiałem wejść w ustawienia dźwięku i odkręcić ten bas trochę, bo było go za dużo. Próbowałem sobie przypomnieć, kiedy ostatni raz jeździłem z tak dobrym zestawem audio, a ostatnio miałem w Volkswagenie Golfie Harman Kardon, w Skodzie Octavii miałem Cantona, miałem Cantona w Skodzie Superb i miałem też m.in. Burmestera w Mercedesie GLB AMG i tylko ten Mercedes GLB AMG pod względem jakości dźwięku ma podejście do tego Forda, więc te audio jest naprawdę eleganckie. Kolejna rzecz przyjemna, no to wrzucam wsteczny. Kamera cofania zajmuje pełną szerokość ekranu, na przykład w Fordzie Explorerze tak nie było i jest naprawdę znakomitej jakości. Może kontrast mógłby być trochę lepszy, jeżeli ta kamera służyłaby do robienia selfie, ale widać wszystko doskonale wokół samochodu, czy wokół, z tyłu samochodu, zarówno w dzień, jak i w nocy. Bo na przykład kamery montowane w Volkswagenach wielu naprawdę zapewniają świetną widoczność w dzień, ale w nocy to one się nie sprawdzają. Tutaj natomiast jest ok. Jedyne, co można się tutaj przyczepić, to że ten wyświetlacz ma 8 cali i nie można zamówić większego wyświetlacza, a 8-calowe wyświetlacze montowane są już m.in. w Dacia Sandero nowej, więc oczekiwałbym, że w Fordzie te ekrany będą trochę większe, bo to i większa jest mapa nawigacji wtedy, i większa jest kamera cofania, to jest po prostu przydatna rzecz. Multimedia te, jak i te chciałem też pochwalić za szybkość działania, bo tutaj się za długo nie czeka na różne kliknięcia, wszystko działa bardzo szybko i bardzo przyjemnie, co po pierwsze jest niespotykane jak na Forda, bo pamiętam jeszcze Fordy sprzed kilku lat, to te multimedia w starszych Fordach po prostu muliły. W tych obecnych jest już naprawdę ok pod tym względem. Wszystko jest intuicyjne, tu mamy dostęp do kamery cofania. O, mamy taki szeroki kąt, nawet nie wiedziałem, że coś takiego tutaj istnieje, no proszę. Co jeszcze chciałem powiedzieć? Chciałem też powiedzieć, że jedyne, czego mi tutaj brakuje, to przycisku Home. Nie ma takiego fizycznego przycisku Home, mimo że przycisków fizycznych jest dużo, przycisk Home jest tutaj i Jak wejdziemy w Android Auto, to nie tak łatwo jest z niego wyjść, więc przydałby się taki przycisk Home fizyczny gdzieś tutaj. To jest taka jedna drobna uwaga. Poza tym obsługa tego samochodu jest mega intuicyjna, mega przyjemna. Mamy mnóstwo przycisków fizycznych od wszystkiego, dosłownie od wszystkiego. Otwieranie bagażnika, tutaj włączamy, wyłączamy system utrzymywania pasa ruchu. Mamy tempomat, bardzo wygodnie się to obsługuje. Jeden z wygodniejszych tempomatów, z jakimi ostatnio jeździłem. Tutaj ile mamy przycisków fizycznych? Mamy przycisk fizyczny nawet od prędkości regulacji trybu auto. No to takich rzeczy to już nie wydywałem od wielu miesięcy w samochodach, a może i lat, więc pod względem obsługi jest super. Tu jakiś asystent parkowania, którego i tak się nie będzie używać. System start-stop jest wyprowadzony. Tryby jazdy tutaj się zmienia, chociaż te tryby jazdy niewiele zmieniają, bo ani tu nie ma automatu, ani tu nie ma adaptacyjnego zawieszenia, a tryby jazdy to zawsze jakby mają największy wpływ na adaptacyjne zawieszenie i na skrzynię automatyczną, więc to sobie można przeklikać, ale jak to mówi Mariusz Pudzianowski, przejdę sobie jednak do trybu normal.
Ale to by nic nie dało i tak.
Cały komputer, nie, to jest tryb eco. Jeszcze raz kliknę tutaj. Sportowy, śliska nawierzchnia, głęboki piasek, normalna. No i co? Mamy tu jakieś podstawowe rzeczy. Mamy prędkościomierz analogowy, mamy obrotomierz analogowy. Możemy tutaj sobie robić jakieś tam... Ja mam tutaj średnie zużycie paliwa numer 1, średnie zużycie paliwa numer 2, średnie zużycie paliwa numer 3, więc każdy sobie może tu mierzyć na dowolny sposób. W ogóle 6,4 litra to jest po 590 km tym samochodem. Jeździłem po trasie 120 i po mieście, więc zużycie paliwa jest mega niskie, ale o tym jeszcze będę mówił. Po prostu chciałem powiedzieć, że obsługa tych multimediów jest bardzo, ale to bardzo wygodna i szybka. Co jeszcze? Tutaj mamy podłokietnik, proszę bardzo, który jest wysuwany do przodu. Nie jest to prawda podnoszony, ale te wysuwanie mi w zupełności wystarcza. Automatyczny, ręczny. Moje oszczędności. Co jeszcze tutaj mamy? Wspomniane dwa gniazda USB. USB-A starego typu na dole, USB-C nowego typu na górze. To jest mega fajne rozwiązanie, że nie ograniczyli się do jednego USB. I zjazdy mam nagrać już tylko? No chyba tak. Tutaj akurat nie ma dachu panoramicznego, jest czarna podsufitka pewnie w wersji ST-Line. Światełka LEDowe, jakieś pierdoły. Schowek jak to schowek. W porządku auto, bardzo przyjemne wnętrze. Tak to podsumujmy i lecimy dalej, nagram coś z jazdy. System bezkluczykowy oczywiście jest tutaj dostępny, to nie jest zaskoczenie. To jest już standard w nowych samochodach, więc co mogę powiedzieć? O zawieszeniu może sobie najpierw powiem, bo jedziemy po drodze z płyt betonowych. No i jest tak trochę sztywniutko, bym powiedział, że no czuć, że to jest zawieszenie sportowe. Ja od początku miałem takie podejrzenia, że to zawieszenie jest usportowione tutaj w jakiś sposób. I dzisiaj sprawdziłem to, przygotowując się do tego nagrania i faktycznie tak jest na stronie producenta, że te modele mają zawieszenie sportowe. Nie wiem w ogóle, po co jest zawieszenie sportowe w samochodzie, który ma 150 koni mechanicznych. Kurde bele. Generalnie jest ok, no.
Nie jest tak źle, ale ja bym po prostu nie brał tego zawieszenia sportowego. Po jaką cholerę sobie odbierać komfort? Nie rozumiem tego. Druga rzecz, którą chciałem zauważyć, mamy tutaj tempomat adaptacyjny, który obsługujemy za pomocą przycisków po lewej stronie kierownicy. To, co stuka, tak nawiasem mówiąc, to jest smartfon tutaj. To nic w zawieszeniu, nic w samochodzie. Ten, kto oglądał moje filmy, pewnie zauważył, że zawsze marudzę na tempomaty adaptacyjne, że one strasznie nie sprawdzają się podczas jazdy po drogach ekspresowych, bo próby wyprzedzenia ciężarówek, które jadą 90 na godzinę, kiedy my jedziemy 120 na godzinę, kończą się często bezsensownym, niepotrzebnym hamowaniem samochodu z tempomatem adaptacyjnym. W 90% samochodów, którymi jeździłem, jest ten problem, więc no nie przepadam za tymi tempomatami. Natomiast tutaj jest to jakoś tak zrobione, że on nie hamuje wtedy, kiedy nie trzeba, więc ten tempomat adaptacyjny uznaję za całkiem dobry. Co więcej, jak wejdziemy w pojazd i nie, to się ustawia na tym ekranie. Ustawienia, nie, też nie na tym ekranie. Asystent kierowcy, tutaj to jest, dobra, zapomniałem. I mamy tempomat i możemy sobie wybrać tempomat normalny albo adaptacyjny. Jest jeszcze tempomat inteligentny, który odczytuje znaki drogowe, ale to nie działa za dobrze. Więc jeżeli nie pasuje nam te zwalnianie samochodu, które w Fordzie i tak za często nie występuje, możemy sobie adaptacyjność tempomatu wyłączyć. Ford jest jedynym znanym producentem, który to oferuje i to naprawdę się przydaje. To jest duży plus tego samochodu dla mnie. Kolejny patent, który spotykam tylko w Fordach, to właśnie pod tym przyciskiem na dźwigni kierunkowskazów mamy przycisk włączający kontrolę pasa ruchu i wyłączający kontrolę pasa ruchu. Jest to system, który autonomicznie utrzymuje samochód na pasie ruchu. W większości samochodów trzeba gdzieś grzebać po przyciskach i po menusach, żeby to włączyć i wyłączyć. Włączanie i wyłączanie tego szybkie jest bardzo ważne i w Fordzie to możemy zrobić jednym pstryknięciem, bo te systemy utrzymujące pas ruchu, jeżeli są ładnie narysowane linie, to zazwyczaj działają dobrze, ale jeżeli są jakieś remonty i tego typu okoliczności, to działają źle. Więc możliwość włączenia i wyłączenia tego systemu jednym kliknięciem jest niezwykle ważne i Ford tutaj się spisał na medal. W żadnym innym samochodzie nie kojarzę, żeby ten system włączało się tak łatwo. W najlepszych przypadkach te przyciski są gdzieś poukrywane, nie wiem, po lewej stronie kierownicy na przykład i też nie da się ich tak łatwo włączyć, wyłączyć. Trzeba ten przycisk przytrzymać albo coś tam, a tutaj po prostu klik, klik i załatwione. Tutaj mamy też reflektory LEDowe, co jest standardem na dzisiejsze czasy. Nawet Dacia Sandero nowa w podstawie ma reflektory LEDowe. Natomiast opcjonalnie możemy sobie wziąć pakiet Technology do Forda Kugi i w pakiecie Technology mamy chyba head-up display, którego tutaj nie ma.
I mamy też reflektory adaptacyjne LED, które potrafią wycinać wybrane fragmenty drogi. Nie wiem, jak to działa, bo ten samochód tego nie ma. Ten samochód ma tylko automatyczne światła drogowe, czyli jeżeli coś jedzie z naprzeciwka, to on wyłącza drogowe, a jeżeli nic nie jedzie przed nami, to on włącza drogowe. Mamy też system parkowania autonomiczny i to jest gadżet, którego się nie używa, jeżeli ktoś tylko ma prawo jazdy dłużej niż parę miesięcy, szybciej zaparkuje się samemu, niż będzie się używało tego typu systemu. Wróćmy do tego, co mamy pod maską. Pod maską mamy 1,5-litrowy silnik, trzycylindrowy i jak tylko wsiadłem do tego samochodu, to sobie pomyślałem, o, to jest diesel. Ale potem popatrzyłem na obrotomierz i obrotomierz ma 8000 obrotów i już to wskazuje na fakt, że to diesel nie jest. I faktycznie, jak tylko się ten silnik rozgrzał, to zaczął pracować dużo gładziej niż na samym początku i bardziej już swą charakterystyką przypomina benzynę. Generalnie podczas takiej jazdy po mieście czy podczas jazdy autostradowej to ciężko jest wyczuć, że to są 3 cylindry, a nie 4 cylindry. Jedyny moment, kiedy to czuć, to włączanie silnika, wyłączanie silnika, trochę bardziej nim telepie i przy systemie start-stop też to delikatnie czuć. Poza tym różnice między 1.5 od Volkswagena są pomijalne, bym powiedział, w każdym aspekcie, bo mamy tutaj 240 Nm, czyli 10 mniej niż w 1.5 od Volkswagena, mamy 150 koni mechanicznych, czyli mamy taką samą moc. Wrażenia z jazdy jednym i drugim silnikiem są bardzo podobne, zużycie paliwa jest też bardzo podobne. Przyspieszenie jest też bardzo podobne. Tutaj mamy 0-100 w 9,7 sekundy. W Skodzie Kodiaq 150 koni mechanicznych mamy takie same przyspieszenie, chyba 9,8 nawet tam jest sekundy. Jest to też 0,8 sekundy szybciej niż w Citroenie C5 Aircross z silnikiem 130 koni mechanicznych, ale ze skrzynią automatyczną. Prędkość maksymalna tego samochodu wynosi 195 km na godzinę. Dla mnie to jest wystarczająca prędkość, ja szybciej niż 140 nim szczerze mówiąc nie jechałem. Jeżeli chodzi o zużycie paliwa, jest bardzo nieduże. Teraz sobie jeżdżę po mieście, mam 7,4 litra na 100 km, ale poprzedni mój pomiar pokazał, że ten samochód zużywa 8 litrów na 100 km po mieście. To jest niedużo, naprawdę niedużo. Na trasie przy 120 km na godzinę, jakbym nie mierzył, wychodziło mi 6 litrów na 100 km, więc naprawdę jest to dynamiczny silnik, jest to ekonomiczny silnik, nie mogę na niego narzekać. I w ogóle największy minus tego silnika, a raczej tego napędu, nie dotyczy silnika, bo największym minusem tutaj napędu tego w Fordzie Kuga jest to, że jest on dostępny tylko w manualu. Jeżeli chcemy mieć wersję ze skrzynią automatyczną, musimy się zdecydować albo na hybrydę 190 koni mechanicznych, albo na hybrydę PHEV 225 koni mechanicznych, albo na diesla o mocy 120 koni mechanicznych lub 190 koni mechanicznych. Niestety do tego 1.5 trzycylindrowego automat nie jest oferowany, a szkoda, bo w sam raz byłby dla mnie taki napęd, taki niewielki trzycylindrowy silnik.
I automacik, super sprawa. A, chciałem też powiedzieć, że te trzy cylindry to są nietypowe w ogóle jak na producentów samochodów, bo silniki trzycylindrowe to największe oprócz Forda produkuje Peugeot, Citroën, PSA, teraz w sumie Stellantis. Tam znajdziemy 1,2 litra trzycylindrowe. Ford ma 1,5 litra trzycylindrowe, a cała reszta producentów ma silniki trzycylindrowe litrowe. Podsumowując ten mój test, jest to bardzo pozytywne zaskoczenie dla mnie Ford Kuga, bo z zewnątrz on mi się tak średnio podoba, więc spodziewałem się, że to będzie przeciętniak. Zwłaszcza jeżeli chodzi o takie wyciszenie na trasie, wyciszenie w mieście, o użyte materiały jest super, wygodne multimedia, wygodna obsługa wszystkiego. Pod tym względem jest naprawdę rewelacyjnie. Jest dużo przestrzeni, jest fajny bagażnik. No po Fordzie spodziewałem się, że trochę gorzej będzie, a jest lepiej. I właśnie jedyne, czego mi brakuje tutaj, w tym egzemplarzu konkretnie, bo da się Forda Kuga skonfigurować inaczej, to żeby było zawieszenie bardziej komfortowe, tutaj jest sportowe, i żeby był ten wspomniany już 100 razy automat, bo tutaj jest manual. Jak do wszystkich samochodów robię sobie dosyć długą listę wad, to w Fordzie zapisałem tylko te dwie wady i żadnych innych. Naprawdę, mimo szczerych chęci, nie wiem, do czego tutaj się można przyczepić.